Nie zakochuj się, bo będzie cię to drogo kosztowało. Tak głosił w połowie czternastego wieku Paolo da Certaldo, autor Księgi Dobrych Obyczajów. Jak twierdzi Anna Brzezińska w książce Zmierzch świata rycerzy, w późnym średniowieczu i renesansie ówczesne elity traktowały miłość i małżeństwo przede wszystkim jako wspólne przedsięwzięcie gospodarcze. Duże zasługi miał w tym Kościół katolicki, który wbrew dzisiejszym stereotypom namawiał wiernych do bogacenia się. Nawet przedstawiciele zakonów żebrzących, jak franciszkanie czy dominikanie, przekonywali, że dobry władca powinien wspierać pracowitych i gospodarnych obywateli, ci zaś mają prawo dążyć do godziwego zysku. Nawet asceta Savonarola przyznawał, że pieniądze są godne szacunku, ponieważ dają środki niezbędne do życia ziemskiego. Więcej ciekawostek znajdziesz w książce Anny Brzezińskiej.